Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj po raz kolejny, bo żeśmy kilka razy w tym studio rozmawiali, czy to z okazji różnych wyborów, e, czy to parlamentarnych, czy no, głównie parlamentarnych, bo w samorządowych nie, nie brałaś udziału.
Tak. Tak. Ja nie brałam udziału w wyborach samorządowych.
Moim i Państwa gościem Diana Ruchniewicz. Witaj, Diano.
Dzień dobry, witam.
Diana jest przewodniczącą Okręgu Warszawskiego Konfederacji Korony Polskiej. To jest okręg numer dziewiętnaście, jeżeli się posługujemy tymi numerami z okręgów wyborczych.
Tak.
A równocześnie od dwóch dni jest członkiem Komitetu Politycznego Konfederacji Korony Polskiej. Komitet jest siedmioosobowy, więc jesteś jedną z tych siedmiu osób.
Tak.
W tym są tam trzy panie.
Tak.
Ty plus dwie koleżanki.
Tak, zgadza się.
No właśnie, dwa dni temu w zasadzie odbywał się kongres w Bełchatowie Konfederacji Korony Polskiej. Kongres sprawozdawczo-wyborczy również.
Tak.
A nawet można powiedzieć, to, to był główny cel tego kongresu, właśnie sprawozdanie z dotychczasowej działalności i wybory nowych władz.
E, tak, tak. E, taki kongres odbywa się raz na pięć lat, natomiast raz co roku odbywa się kongres e, sprawozdawczy.
Mhm. Mhm.
E, pierwszy ten kongres w dwa tysiące dwudziestym roku był w Paprotni. E, no i od tamtego czasu tam były jakieś delikatne zmiany, e, czy to w komitecie politycznym, ale, ale generalnie, czy w Radzie Naczelnej, ale generalnie to większość osób pozostała. Teraz został wybrany nowy komitet polityczny, nowe osoby do Rady Naczelnej, tam oprócz trzydziestu osób, które, czterdziestu, przepraszam, osób, które są, tak, czterdzieści jeden dokładnie szefów przewodniczących okręgów wchodzą w skład Rady Naczelnej i dodatkowo dziesięć osób wybieranych właśnie na takim kongresie sprawozdawczo-wyborczym raz na pięć lat.
czterdziestu szefowie okręgów. Przewodniczący. Czyli Rada Naczelna liczy pięćdziesiąt osób?
No, no w sumie pięćdziesiąt jeden, tak, bo, bo jest czterdzieści jeden okręgów wyborczych.
Mhm, mhm.
Wybrany, wybrana została Krajowa Komisja Rewizyjna,
Mhm.
trzyosobowa. Wybrana została Komisja Rewizyjna Okręgów, również trzyosobowa. I wybrany został sąd dyscyplinarny w liczbie pięciu osób.
Sąd, sąd dyscyplinarny, taki, taki tak zwany sąd koleżeński, tak to się nazywa?
No tak go delikatnie nazwijmy, tak.
Bo to dyscyplinarny to brzmi, to brzmi groźnie, a sąd koleżeński, no tak.
To chyba tak, tak groźnie, ale na pewno tam nie ma w nazwie koleżeński, ale powiedzmy taki sąd partyjny to pięć osób.
E, sąd partyjny. Mhm, mhm. E, czy y, nastąpiły duże zmiany we władzach Konfederacji Korony Polskiej? Z tego, co mi wiadomo, to prezes i dwóch wiceprezesów pozostali ci sami.
Tak, ale było głosowanie na prezesa partii Grzegorza Brauna. Nie było głosowania, także tu jakby nie, nie, nie było przedmiotem tego kongresu głosowanie na wiceprezesów partii. Oni są wybierani przez prezesa.
Ale na prezesa było głosowanie.
Na prezesa było głosowanie i stuprocentową dostał stuprocentowe poparcie. Grzegorz Braun na kolejną pięcioletnią kadencję.
Mhm.
Natomiast komitet polityczny to z defaultu jakby ma trzy osoby, czyli prezesów i dwóch wiceprezesów.
Prezesa i dwóch wiceprezesów.
Tak, został powołany członek komitetu politycznego pan Sławomir Zawiślak, nasz nowy poseł, tak.
Mhm. Nowy poseł.
Zostałam powołana ja do komitetu politycznego, to też było jakby głosowaniem, tak, także każde z nas było, było poddane głosowaniu, tak.
Było poddane głosowaniu.
I została również to osoba, która już była od początku funkcjonowania partii sekretarzem, przepraszam, skarbnikiem Korony, czyli Kamila Jezierska. I na, na, na sekretarza generalnego wybraliśmy jako komitet polityczny wskazaną przez prezesa Grzegorza Brauna Martę Mrzygłód, szefową struktur w Tarnowie. I one, Kamila i Marta, też jakby wchodzą w skład komitetu politycznego właśnie z tymi dodatkowymi funkcjami.
Czyli siedmioosobowy komitet polityczny tak. i pięćdziesięciojednoosobowa Rada Naczelna.
Tak, tak. Rada Naczelna, bo jakby najwyższą władzą partii jest kongres, bo kongres, tak jak na kongresie, oprócz wyboru właśnie nowych władz, oprócz, mm, oprócz sprawozdań tych komisji, które jakby na tym kongresie kończyły niejako swoją działalność, jeszcze jakby wybrane zostały nowe, jeszcze była, były drobne, ale jednak zmiany w statucie.
Mhm.
Mhm.
I te zmiany w sumie to raz do roku, jak jest kongres taki sprawozdawczy, to są właśnie zawsze co roku sprawozdanie tych komisji z całego roku działalności plus jakieś potrzebne zmiany statutowe.
Ilu delegatów było na tym kongresie w Bełchatowie?
No to tak koło stu dwudziestu osób, troszkę więcej niż sto dwadzieścia, było bodajże sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści, sto trzydzieści pięć, no ale kilka osób po prostu nie mogło dojechać.
Czyli sto dwadzieścia kilka osób głosowało.
Tak, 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 tak.
Mhm. E, czy w tych kongresach corocznych, które nie są wyborcze, e, tylko są sprawozdawcze, e, biorą ci sami delegaci, czy to są, e, czy tych delegatów jest tyle samo, czy jest ich więcej, czy to są w ogóle inni delegaci?
Tak. Delegatów na kongres krajowy wybierają kongresy okręgowe.
Mhm.
I takie kongresy, nadzwyczajne kongresy okręgowe, i one się zbierają po uchwale podpisanej, ustalonej jakby przez Radę Naczelną. I jakby tak właśnie chciałam powiedzieć o tym, że najwyższą władzę ma kongres, który się zbiera raz do roku, jakby w całej partii kongres. Natomiast pomiędzy kongresami tą najwyższą władzę ma Rada Naczelna. Tych właśnie pięćdziesiąt jeden osób.
Mhm. Mhm.
I ta Rada Naczelna na przykład podejmuje decyzję, jaka będzie reprezentacja, w jakiej ilości będzie reprezentacja z okręgów. No i zazwyczaj to jest jedna osoba na pełną dziesiątkę osób, które są pełnoprawnymi członkami i płacą regularnie składki.
Mhm.
Ale y, może być decyzja, że to będzie na przykład mniej osób. Jest, y, jest w statucie zapisane, że mini, też minimalna, o, o, minimalna liczba delegatów na Kongres Krajowy to jest piętnaście procent wszystkich członków, tych pełnoprawnych już członków po okresie próbnym, po stażu członków jakby całej korony. Także no, w statucie są, są podstawowe założenia, natomiast już takie szczegóły to są właśnie ustalane podczas spotkania Rady Naczelnej. I właśnie podczas, znaczy w, tych, w tym okresie pomiędzy spotkaniami Kongresu Krajowego Korony, Rada Naczelna ma tą taką władzę, powiedzmy tą uchwałodawczą w partii.
To matematycznie rzecz biorąc, skoro było około stu trzydziestu delegatów, z czego stu dwudziestu przyjechało i głosowało, to jeżeli jeden delegat przypada na dziesięciu członków, nie wiem, czy dobrze liczę, to Korona liczy około tysiąc, tysiąc dwieście członków.
Tak. Dużo więcej, <laughs> dużo, dużo więcej.
No to...
Bo mamy bardzo dużo nowych członków. Właściwie to, nie wiem jak w innych okręgach, podejrzewam, że jest pod, podobnie, ale po osiemnastego maja podwoiła mi się ilość członków.
Mhm.
W Koronie. Tylko to są osoby, które na razie są na stażu kandydackim, także one nie są brane pod uwagę przy wyliczeniu tych piętnastu procent minimalnej ilości osób na kongresie.
Czyli niewykluczone, że za, za, za rok na kongresie będzie, będzie, będzie ponad dwieście osób, delegatów.
Będziemy musieli dużo większą salę. Jeżeli będą te osoby płaciły składkę i, i przejdą staż pozytywnie, to, to, to mogą być potrzebne naprawdę duże rozmiary sali. No i oby tak się stało. Zapraszamy <laughs> i zachęcamy do działania.
Co twoim zdaniem, Diano, jest najważniejsze, jeżeli chodzi o postrzeganie Konfederacji Korony Polskiej i co trzeba, na co trzeba szczególnie zwracać uwagę który, ludziom, którzy niewiele wiedzą, a chcieliby się czegoś dowiedzieć? Czy tylko warto mówić o liderze? No bo wiadomo, że bez, bez lidera, bez prezesa Grzegorza Brauna, no korony by nie było, ani, ani tych wyników wyborczych, ani mandatu do Europarlamentu, ani w tej chwili już trzech posłów w, w Sejmie, no i oczywiście kampanii prezydenckiej, która przyniosła w pierwszej turze ponad tysiąc dwieście, milion dwieście tysięcy głosów.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Co, co twoim zdaniem, na co warto zwracać uwagę i, i, i rozmawiając z ludźmi jak gdyby jeszcze spoza korony?
Mhm. Już po kongresie mieliśmy takie spotkanie, na którym, na które zaproszone były osoby najbardziej zaangażowane w kampanię wyborczą. To były po cztery osoby z każdego okręgu, czyli już ponad sto sześćdziesiąt osób, plus jeszcze dodatkowe osoby zaproszone przez szefa sztabu wyborczego, czyli przez posła Włodzimierza Skalika. I tam był wykład profesora, księdza profesora Guza. I coś pięknego powiedział, naprawdę, bo, bo mówił do nas tak, że jeżeli, jeżeli wy będziecie postępowali zgodnie z waszymi wartościami, jeżeli będziecie działali dla ludzi, dla ludzi, a nie dla partii, nie dla siebie osobiście, tylko że cały czas będziecie mieli na uwadze dobro ludzi, to ludzie to zauważą i ludzie to docenią. Że jakby wszystkie partie polityczne dotychczas, nawet jeżeli na początku mają właśnie takie, taki cel i rzeczywiście tak działają, to w momencie jak, jak już osiągają no, większy, powiedzmy, poziom, więcej członków, nie wiem, więcej posłów, dotacje i tak dalej, to że, że zatracają to, z czym szły tak naprawdę na początku.
Spoczywają na laurach.
Nie, gubią się. Gubią się po prostu i nawet nie, nie to, że spoczywają na laurach, bo, bo działanie na rzecz partii czy tam działaczy i, i swoich jakby stanowisk pewnie też jest bardzo ciężkie, nie wiem.
Gubią się.
Ale chodzi o to, że, że żeby po prostu pamiętać cały czas, po co tutaj weszliśmy do tej polityki.
Mhm.
I yy, tylko, że ja jestem jakby o naszą partię spokojna, bo yy, widząc ludzi, no szczególnie tych, którzy się zapisywali do, no do tego osiemnastego maja, bo tych nowych to jeszcze niestety nie zdążyłam poznać. Znaczy wiem po pierwszym spotkaniu z tą nową taką, nowym, że tak powiem, narybkiem. Są ludzie niesamowici, bo, bo mamy bardzo wielu specjalistów od energetyki, ochrony środowiska, bardzo wielu ekonomistów, pani profesor, wielu doktorów, także no wspaniale, natomiast nie wiem, jak, jak oni będą dalej już z nami pracować. Natomiast tych osób, które dotychczas przychodziły, to ja jestem pewna, bo to są ludzie, którzy rzeczywiście przyszli tutaj po to, żeby zrobić coś dobrego dla Polski. I to jest, to też kiedyś się na jednym spotkaniu tak, można powiedzieć, śmieliśmy z posłem, że nawet Braunem właśnie, że, że to jest zaleta naszej partii, że tacy ludzie ideowi przychodzą. Z drugiej strony to jest w pewnym sensie wada, bo jak ludzie przychodzą dla idei, no to nie zawsze są tak bardzo zmobilizowani, żeby budować swoją rozpoznawalność, żeby, żeby więcej czasu powiedzmy poświęcić i żeby poświęcić, bo nie myślą o karierze, tylko bardziej myślą o tym, żeby, żeby coś robić, żeby działać i, i chcą być aktywni, ale, ale właśnie nie, nie widzą jakby takiej przyszłości. Mówię to o osobach, które do tej pory doszły, bo teraz o tych, tych nowych jeszcze tak nie znam, że, że są bardzo ideowi. No miejmy nadzieję, że, że ten nowy narybek jest zarówno i ideowy, i będą dążyli do tego, żeby, żeby wesprzeć nas chociażby w wyborach samorządowych, gdzie już rzeczywiście potrzebnych jest bardzo dużo osób, żeby obsadzić. Ale to właśnie wracam. Nie boję się. To, co ksiądz profesor mówił, żebyśmy nie stracili tej ideowości, żebyśmy pamiętali, że przychodzimy tutaj, żeby, żeby działać dla ludzi, że to jest nadrzędna wartość tej naszej partii i naszego uczestnictwa w tym życiu publicznym i politycznym, a nie, a nie sama partia, nie stanowiska. I także jak to będzie, to, to będzie ten sukces i ja w to wierzę. Że ludzie do, docenią to, dostrzegą to i będą to rozumieć.
Mhm. No właśnie, a te wystąpienie księdza profesora to było w czasie jakiejś mszy świętej, czy po prostu wykład podczas tego spotkania tych, którzy byli zaangażowani w, w, w ten, w kampanię wyborczą?
Tak. Tak, wykład. Tak, tak, to...
To nie było na kongresie, tylko już tej części poszerzonej, w której uczestniczyło, rozumiem, ponad prawie trzysta osób.
Tak, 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 tak. Nie, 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 bo, bo, bo to się pokrywały te zbiory, tak.
A częściowo się pokrywały. sto dwadzieścia,
Pokrywały się, natomiast dodatkowe osoby dojechały. No ja sądzę, że mogło być sto siedemdziesiąt, może sto osiemdziesiąt osób.
niecałe dwieście osób.
Niecałe dwieście osób, tak.
Mhm, mhm.
No właśnie, no to trzeba teraz się rozejrzeć w, w okręgach, kto tam jest, zwłaszcza nowych ludzi poznać i jak to się mówi, do roboty.
Tak, do roboty i właśnie na wszystko przychodzi jakiś odpowiedni czas, tak jak przyszedł odpowiedni czas na start posła Grzegorza Brauna w wyborach prezydenckich. Nie, nie ogłosił, nie wiem, czy wiedział, czy nie wiedział, <laughs> czy ta kiedy ta decyzja była podjęta. Natomiast ogłoszenie tej decyzji było w styczniu.
W styczniu.
I to był taki moment, że po projekcjach filmu Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem Wojna Światów, my w strukturach i zapewne zarząd partii wiedzieliśmy, że, że my jesteśmy gotowi na to, żeby organizować spotkania posła Brauna, kandydata, i że damy radę, tak? Że damy radę, że już są na tyle zmobilizowane struktury yy, i na tyle nas jest dużo, że będziemy w stanie to ogarnąć, bo
Czyli pokazy filmu we, wrze- we wrześniu, październiku, listopadzie i grudniu przez cztery miesiące to były, to była tak, to był test i to w zasadzie e, no, e, pokazało, że jest potencjał, żeby ludzi ściągnąć, żeby ludzi zainteresować i tematyka no, geopolityczna, którą w filmie przedstawił Grzegorz Braun, religijna i każda inna, jest czymś, co tych ludzi interesuje.
sprawdziły struktury w grudniu. Tak, tak, tak. To był test. Tak. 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 To na pewno, natomiast mi chodziło o bardziej takie przetestowanie struktur.
I organizację.
Organizację, że my przeszliśmy po prostu ten test, bo y, film był wyświetlany w różnych miejscach. Był wyświetlany na salach kinowych, był wyświetlany właśnie w takich miejscach, gdzie jest ekran, gdzie jest rzutnik, gdzie jest osoba, która to obsługuje.
Ja uczestniczyłem w parafii, jeden zorganizowałem pokaz w parafii w Warszawie, jeden zorganizowałem w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej pod Wyszkowem, więc sam organizowałem kilka pokazów i właśnie w takich miejscach się te pokazy odbywały.
I mhm. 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 Tak, ale właśnie w jednych miejscach wszystko było przygotowane łącznie z obsługą, tak jak na przykład w Warszawie około dwudziestu pokazów zorganizowaliśmy na uczelni i tam było wszystko przygotowane. Natomiast testem było, czy my będziemy w stanie obsłużyć tyle pokazów w miejscach, w których nie ma ani ekranu nie ma, ani nie ma rzutnika i nie ma osoby, która by to była w stanie.
Wszystko trzeba, wszystko trzeba było dowieść.
I to wszystko trzeba było mieć. Mieliśmy dwa komplety takiego sprzętu. Były osoby, które jeździły tymi samochodami, tak, i, i brały urlop z pracy na przykład i w ogóle bez żadnych, tak, gratyfikacji po prostu jechały w teren, rozstawiały to, poświęcały swój prywatny czas i można, i wszystko się udało spiąć. I to był, i to był dowód na to, że nie ma tego, że ten basen nie jest już pusty.
Że on jest pełny, że są ludzie, że są...
Czyli skaczemy nie do pustego basenu, tylko już e, najpierw trochę, najpierw trochę mniej wody, a potem już prawie pełny basen był.
Nie, nie, tak, do pełnego. Tak, tak. Także my byliśmy, już było to sprawdzone, wytestowane, że po prostu damy radę, tak?
Czyli start wyborów prezydenckich był już bez ryzyka, że wpadniemy na, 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 do, do pustego, że rozbijemy sobie głowę w pustym basenie.
Tak. Że nie będziemy potrafili sobie poradzić. Tak, tak, tak. Sławomir Sala, który był szefem sztabu posła Grzegorza Brauna w wyborach europarlamentarnych, organizował wszystko. Był teraz szefem takiego po prostu, powiedzmy, no, komórki logistycznej tych wszystkich wyjazdów prezesa w teren. No i też świetnie to zorganizował, no, na ile się mógł, bo, bo nie zawsze się dało, żeby te przejazdy były po prostu jak najmniejsze, no ale tak to zorganizował, że czasami poseł Braun był w czterech miejscach i wszędzie zdążył powiedzieć coś od siebie, zdążył odpowiedzieć na pytania i podpisywać setki, a czasami tysiące gaśnic, tak?
Mhm.
Także tutaj to wszystko było przez Sławka fajnie zorganizowane. I mówię, no naprawdę to, to było, to był już, to był już pełny basen. A potem jeszcze, za co bardzo dziękujemy Państwu, bardzo, bardzo wielu darczyńców na kampanię naszego posła i już były pieniądze na to, żeby chociażby salę wynająć, prawda? Bo, bo jeśli chodzi o pokazy filmu Gietrzwałd tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem Wojna Światów, to było jakby przedsięwzięcie samofinansujące się, ponieważ za wstęp na ten pokaz osoby nie płaciły, natomiast potem no, puszczaliśmy puszki z prośbą o, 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 o jakąś tam zrzutkę, to w ogóle było przez Osuchową organizowane, ale my oczywiście wspieraliśmy jako członkowie i sympatycy Konfederacji Korony Polskiej. I te osoby wpłacały tam pieniądze na tą zrzutkę i z tego potem wynajmowaliśmy salę. Ale mówię, to wszystko było zorganizowane, to pięknie zadziałało. Marcin Kuśmierczyk jako szef polskiego na Polskę, koordynator filmów, właśnie pokazów Gietrzwałdu. Ja byłam koordynatorem w Warszawie, każdy okręg miał koordynatora. Także no to był bardzo ładny sprawdzian dla nas.
I się wszystko sprawdziło.
Tak, tak.
To była, że tak powiem, próba generalna.
Dokładnie.
No tak, prawdopodobnie gdyby nie ta próba generalna, to Grzegorz w styczniu by się nie zdecydował startować.
Tego nie wiem.
Bo miałby, miałby zagwozdkę, czy to nie będzie falstart.
<laughs> Tego.
My, bo raz żeśmy zrobili e, działanie, które nie okazało się falstartem. dziesięć lat temu zebraliśmy sto dwadzieścia tysięcy podpisów i to był pierwszy start Grzegorza Brauna w e, wyborach prezydenckich.
Mhm. Tak, też piękne. Mhm. Mhm.
Te sto dwadzieścia tysięcy podpisów, czyli ponad dwadzieścia tysięcy górką, ponad sto wymagane, e, no, było wielkim sukcesem.
Mhm.
Natomiast Potem już przy samej kampanii wyborczej było dużo spotkań, ale żeby to wszystko tak super zorganizować, zabrakło tych struktur, zabrakło już ludzi w terenie, bo do zbierania podpisów, zwłaszcza w wyborach prezydenckich, no potrzebni są ludzie, ale nie aż tak dużo.
Mhm. Mhm.
Natomiast do organizowania już spotkań, a zwłaszcza też do wyborów samorządowych, są bardzo potrzebni już ludzie działający w, w danym konkretnym terenie.
Mhm. Tak, tak. No i właśnie teraz, jak tak dużo osób zgłosiło się do Konfederacji Korony Polskiej, do, do całej partii, bo to Warszawa jest jakby, podejrzewam, taki, tak, na takich samych zasadach jak wszystkie inne okręgi. I to jest taki moment, w którym my chcemy zejść niżej. Chcemy zejść już do kół. Kół i w przypadku Warszawy będą to koła dzielnicowe, w przypadku okręgu podwarszawskiego dwudziestego będą to koła powiatowe. I jakby taki jest pomysł i, i, i cel wszystkich okręgów, żeby co najmniej w każdym powiecie było koło. Koło Konfederacji Korony Polskiej. Takie koło ma swojego przewodniczącego, musi mieć jakąś tam minimalną liczbę członków. Natomiast jakby żeby działać w tym kole, to nie trzeba być członkiem Konfederacji Korony Polskiej. Można po prostu wspierać, no można, mogą być sympatycy zarejestrowani.
Mogą być sympatycy.
No najlepiej jak tacy sympatycy, nawet jak już jak nie chcą być członkami partii, to żeby po prostu się zarejestrowali na stronie Konfederacja, w w w kropka konfederacja korony polskiej kropka p l. Jest taka zakładka dołącz do nas. Jeżeli Państwo się zarejestrujecie jako sympatycy, nie jesteście zobowiązani do opłacenia składek, ale zostanie włącze-, zostaniecie włączeni na listę mailingową w danym okręgu i będziecie otrzymywali informacje o wydarzeniach, które się dzieją i na przykład też o spotkaniach kół w poszczególnych powiatach. Także zachęcam. Natomiast tutaj u nas w Warszawie z osiemnastu dzielnic już mam obsadzonych trzynaście kół, już mam obsadzonych, mam przewodniczących kół, także też serdecznie zachęcam do, do uczestnictwa w pracach.
czternaście kół? trzynaście.
Są, będą organizowane spotkania w kołach i, i to już będą spotkania w dzielnicach poszczególnych organizowane, bo tak jak teraz mamy spotkania członków czy członków i sympatyków, to są w centrum Warszawy zazwyczaj te spotkania organizowane. Nie każdemu pasuje, nie każdy ma czas, żeby przyjechać. Natomiast jak to już będzie spotkanie koła na przykład w Wołominie i będzie, będzie osoba, będzie, będzie spotkanie uzgodnione już z tymi, nie wiem, dziesięcioma, piętnastoma czy dwudziestoma osobami, to dużo łatwiej uzgodnić niż jak
Ale Wołomin to już nie twój okręg.
nie mój dwudziestka. A u mnie w okręgu, w, w, w tych, w dzielnicach, no to też nie każdemu pasuje, żeby z Żoliborza, powiedzmy, jechać tutaj. Akurat Żoliborz zły przykład, bo nie mamy tam <laughs> jeszcze obsadzonego, ale, Ale w Wilanowie już nawet <laughs> mamy, nie wiem, czy koleżanka tam będzie miała dużo członków, ale w Wilanowie, tak, Wilanów jest obsadzony, ale, ale ten Ursy, Ursus jest bardzo, bardzo dobry, Warszawa Włochy, w Praga Południe jest też dużo tam członków Korony, także i tam mamy już przewodniczących tych kół.
Jest w Wilanowie, tak?
Także zapraszam i już tam właśnie będzie łatwiej. To będą działania, teraz już jesteśmy w takim właśnie na takim etapie, na którym schodzimy do, do dzielnic i tam już będą ci szefowie kół, kół Korony działać w dzielnicach i będą już blisko ludzi, mają budować swoją rozpoznawalność, mają rozpoznawać problemy, jakie są w poszczególnych dzielnicach. A to się różni, bo <laughs> pamiętam podczas wyborów parlamentarnych, nie, przepraszam, to było przed samorządowymi, koledzy, koledzy z Wawra, z Białołęki mówili, jaki tam ogromny problem mają, bo, bo mają dziki. No i takie, takie osoby ze Śródmieścia na przykład, no to dla nich w ogóle to jest no, problem kosmiczny, prawda? No jak dziki? No, do Śródmieścia nie przyjdą dziki. A już tam naprawdę jest to duży problem w Wawrze czy, czy na Białołęce. W związku z tym te osoby, które będą działały w kołach, już będą rozpoznawały te problemy i będą mogły, będą się pojawiały na, na posiedzeniach rad dzielnic i, i będą, będą mogły efektywnie działać i pokazywać siebie, że, że w ogóle jesteśmy, bo, bo, no bo wiele osób nadal nie wie, że taka partia jak Konfederacja Korony Polskiej istnieje, chociaż wiadomo, że od wyborów, od wyborów, od kampanii wyborczej teraz na prezydenta rozpoznawalność naszej partii bardzo się zwiększyła, bo, no bo wcześniej tak naprawdę to, co robiliśmy, to, to robiliśmy, znaczy nawet sami, no bo jak ja tutaj w Warszawie zorganizowałam z Marcinem Kuśmierczykiem, przewodniczącym dwudziestki, zorganizowaliśmy w niespełna trzy lata grubo ponad dwadzieścia różnych pikiet, protestów, marszy i tak dalej, no to jakoś to było wszystko Konfederacja, Konfederacja, to po, no szło, podejrzewam, tak na, na konto bardziej Konfederacji Wolności i Niepodległość niż Konfederacji Korony Polskiej, której nikt nie znał.
W ramach Konfederacji. Poza tym no, w sondażach nie było osobno Korony, i, a teraz już się zaczyna pojawiać z wynikiem zbliżonym do wyniku Grzegorza Brauna.
Tak. Tak.
Grzegorz Braun miał sześć trzydzieści pięć, zdaje się, a teraz tam od sześciu do siedmiu procent różne sondaże pokazują, że także partia ma, więc to jest dobry prognostyk.
Tak. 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 Tak, także ta rozpoznawalność rośnie i mówię, tak naprawdę to pracujemy na tą rozpoznawalność od momentu ogłoszenia Grzegorza Brauna jako kandydata w wyborach prezydenckich.
Czyli od stycznia.
Tak, także wynik bardzo dobry jak na taki <laughs> krótki, krótki czas budowy tej rozpoznawalności.
Niecałe pół roku. Niecałe pół roku.
Dokładnie.
To chyba tyle na dzisiaj. Czy mogę liczyć, że w kolejnych miesiącach, nie za często, ale nie wiem, raz na miesiąc, raz na półtora, Jako przewodnicząca okręgu zawitasz i coś powiesz do naszych widzów i słuchaczy?
Tak, bardzo chętnie. Bardzo chętnie.
To zapraszam w takim razie.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem była Diana Ruchniewicz, przewodnicząca Okręgu Warszawskiego, czyli okręgu numer dziewiętnaście. Taki jest numer wyborczy Konfederacji Korony Polskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Dziękuję Państwu.
Dziękuję, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.